Sprzedawania mieszkań idzie sprzedaż tak sobie, bo takie są czasy, e, ale do tej pory e, tak naprawdę e, skredytował to e, bank przy pomocy kredytu. Pierwsza rata kredytu, e, część, bo część była ze środków TBS-u zarobionych na poprzednim budynku. E, Pierwsza rata spłaty e, tego kredytu wypada w styczniu i pani prezes pieniądze na tą ratę ma, bo sprzedała dwa lokale użytkowe i bodajże trzy mieszkania. Czyli w styczniu sprawę mamy załatwioną. Y, Do, do końca stycznia y, my- raty miesięczne. Y, Będzie usiłować sprzedawać następne mieszkania. Jeżeli sprzeda następne mieszkania, przecież to całkiem prawdopodobne, będzie na kolejne raty i tak dalej, i tak, i tak dalej.
Ale nie wiem, czy pan sam siebie słucha w tej kwestii.
I na, I na końcu, jak już sprzeda wszystkie mieszkania, to przewidujemy, że zarobi około tam 400 tysięcy złotych ponownie, co pozwoli pokrywać straty na waszych dwóch budynkach przez następne 3 lata.
Pan co teraz mówi, to sam sobie zaprzecza, bo mówi, że jest 2 złote,
Przecież pan powiedział, że nie można pokrywać
A
a tu się okazuje, że jakieś pieniądze jeszcze środki wpływają TBS-u.
strat, nie można finansować TBS-u.
nie, y, zarobione przez TBS. Zarobione przez TBS, bo
Na budynku, na budynku na...
No dobrze, TBS zarabia pieniądze i co z nimi robi?
dofinansowuje wasze budynki.
Pokryłam stratę 506 tysięcy.
No a przed chwilą pan mówił, że te nasze budynki tylko są z dwóch złotych, które zostają z czynszu.
No tak, i to jest za mało. I to jest za mało. O to chodzi, że jest za mało.
Czyli jest 2 złote plus te, co jest zyski.
Plus co jest dopłacane z innych dochodów.
Czyli nie jest, to niech pan nie mówi, że jest tylko 2 złote, tylko niech pan powie, że jest 2 złote plus jakieś tam, czy, czy 400 tysięcy, czy
TBS-u. No nie wiem, 50 groszy, może 50 groszy, no.
Z pana budynku z metra brakuje co miesiąc 2 zł i 17 groszy.
40 co, co miesiąc. Pan sobie sam zaprz- zaprzeczył, co pan powiedział. No.
Ja, ja, stąd, że, że po prostu koszty funkcjonowania budynku są wyższe niż wy wnosicie czynsz, po prostu, no.
Ale skąd te straty się biorą? A może, nie wiem, może tak mi się wydaje, że na przykład jest źle zarządzany po prostu.
A co składa się na koszt funkcjonowania budynku?
Ja myślę, że to jest tak minimalne zarządzanie, że, że można by tylko jeszcze mniej remontów robić, no.
Ale tu i tak no nie ma remontów, u nas nie ma.
I tak nie ma. Ale na przykład zamawianie ciepła, jeżeli się zamawia ilość tam ciepła, zużyje się mniej, to kto ponosi
U nas było raz na 10 lat. Y... O, na przykład.
Ale za ciepło to jest osobny rachunek, za ciepło by, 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 za ciepło płacą
za to? No ale kto ponosi straty za to?
My.
lokatorzy, tak.
Tak.
No właśnie.
Ale to nie trzeba tyle zamawiać, skoro ja na przykład
Prze- Ten budynek jest 10 lat już istnieje.
9.
9. Co roku mamy zwroty.
To
Nie ma kosztów
To po
trzeba mniej tego ciepła
zarządzania.
co mniejsza
Żadnych kosztów
zamówić
Znaczy, proszę
zamówić?
zarządzania.
i my będziemy
Państwa,
Ale czy pan wie, jaką my mamy moc zamówioną?
płacić.
Mamy zmniejszoną. Nie możemy, zwi- są pewne
Ale...
proszę Państwa, pa, pani, pani prezes, niech Pani pozwoli, to też spróbuję wytłumaczyć mieszkańcom.
parametry techniczne.
To, jak ile się ciepła zamawia, również wynika z norm cieplnych budowlanych. Generalnie każdy budynek ma zrobiony audyt cieplny, który to mówi, że w takim i takim budynku potrzeba tyle i tyle ciepła. To jest norma polska, akurat w warunkach giżyckich, tej strefy klimatycznej, aby zapewnić ciepło przy temperaturze minus 20 stopni. Tyle jest obowiązek e, zamawiać ciepła. Można zaryzykować, można zaryzykować, to jest odpowiedzialność pani prezes przed wami, że łamiąc przepisy zamówi tego ciepła do minus tam 15 stopni. Tyle tylko, że, że to oznacza, że jak będzie minus 18, będzie po prostu was zimno. A w dodatku wtedy, jeżeli pójdziecie pretensją do pani prezes, żeby zwiększyła zamówienie, to pani prezes zwiększy zamówienie, tylko że wtedy trzeba zapłacić dodatkową opłatę.
Dobrze, ale przez te 8 czy 9 lat mamy zwroty co roku Ileś tam jeden czynsz załóżmy.
No jest za dużo tego ciepła, no jest zamawiane ewidentnie, bo każdy ma.
Po prostu. Ja na przykład naprawdę są mieszkania bardzo ciepłe.
My dla nas to jest lepiej, no bo ja tam raz na rok dostaję ileś tam od TBS-u, nie, prawda? Za to zużycie.
Zwrot.
Nareszcie coś jest lepiej.
No tak, no jedno jest lepsze, no jed...
No.
musi być coś, nie?
No ale to nie rozsądnie na przykład mniej
Ale to, to nie jest...
Znaczy, żeby, żeby, wy-
założyć.
No ale zobaczcie, czym ryzykujecie przy
żeby wyciągać wnioski.
Nie, to są nasze pieniądze, nie czyje, tylko moje jako lokatora, nic więcej.
założeniu mniejszym, jeżeli już się PEC zgodzi na zmniejszenie tej mocy, a nie daj Bóg przekroczycie, to wam tak dołoży, że wszystkie oszczędności pójdą w łeb.
Tylko, że zamiast ja wydać te pieniądze, to ktoś zarabia na nich.
No dobrze, ale...
Bo w sumie od tej mocy zamówionej to jest naprawdę niewiele.
To jest Pakresta, nie Nowowiejska.
Naprawdę niewiele.
Ale na przykład...
Główna jest energia pobrana. Mam tu przed sobą rachunek za tę ciepłą wodę. To prawda, że im więcej się wody bierze, tym ona jest tańsza. Ponieważ to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne.
No to ja mogę pani pokazać swoje rachunki i mam...
Ja nie mówię o pana rachunku.
Nie, ogólnie.
Globalnie mówię o bloku. Bo jeżeli krąży ciągle woda
Ogólnie cena za blok.
No rozumiem to.
ogrzana po budynku i wysy- wystyga bezproduktywnie, bez poboru, to ktoś za to ciepło, które krąży w budynku, musi zapłacić.
Też kiedyś rozmawiali.
Płacą to ci, którzy biorą wodę. Jest mi strasznie żal tych ludzi, którzy biorą dużo ciepłej wody, bo płacą bardzo drogo, bo pozostali grzeją sobie na gazie, bo gaz jest tańszy.
Znaczy, to jest kwestia tego właśnie, ale jeszcze pani nie powiedziała, ta opłata stała metr kwadratowy 12,30 u mnie, na przykład u sąsiada jest inna, u innego sąsiada też jest inna.
Bo ona zależy od metra kwadratowego właśnie.
Ale co to jest ta opłata stała? Za co to jest?
To są różnice, które nie są wychwycone na liczniku, nie są wychwycone na liczniku ciepła, nie są wychwycone na liczniku y, wody.
No to teraz to...
Jeżeli ta, ta, to ciepło, które jest oddawane na klatce schodowej, bo krąży, więc ono nigdzie nie, nie jest,
Znaczy mi się zdaje, że to idzie w koszty podgrzania wody, bo to liczy licznik PEC-u, ile kilojuli zużyje się ciepła.
nie jest na żadnym, nie, nie jest na żadnym liczniku indywidualnym, natomiast jest na głównym liczniku na wejściu do budynku. I wiadomo, że ta, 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 to ciepło
To jest są... Teraz pani mówi o podgrzaniu wody, czy o ilości wody zużytej?
jedno i drugie tak samo działa. Jedno i drugie tak samo działa.
No to niech mi pani powie...
Bo inne są wskazania liczników indywidualnych, suma wskazań liczników indywidualnych nie daje sumy wskazania licznika głównego.
No to gdzie jest ta woda? Jeśli ona nigdzie nie wycieknie.
No właśnie to jest ta różnica, że gdzieś tam kropi sobie troszkę, nie wiem, być może nieuczciwie ktoś sobie...
A mi się wydaje, że fachowcy, którzy zakładają liczniki, tak jak u mnie, zakładają je po prostu... Ja mogłem sobie to zrobić, zostawić. Tylko ciekawe, co by z tego było. Bo nikt nie przyszedł tej roboty odebrać, jak pani mówi, że czasami ktoś przychodzi robotę odebrać.
Znaczy, no z tego co ja wiem, to pan Pietrachowicz plombuje liczniki.
A nie mamy, już ile
Nie wiem, może coś się
Wie pani co?
czasu nie mamy.
wydarzyło, że go nie było.
Przyjechał gościu, że ręce
Jeszcze tę naprzód założyli.
To trzeba było przyjść i powiedzieć.
opadają, bo ja nie będąc, będąc hydraulikiem zrobiłbym to w 15 minut.
No.
Kwestia wykręcenia dwóch śrubunków.
Mówię, firma jest wybrana w drodze przetargu, po to tylko, żeby było dla was taniej.
No i jeśli mi fachowiec przychodzi, hydraulik i odwrotnie licznik zakłada, to teraz ja przyjdę do...
No.
Zrobię pani instalację elektryczną i sąsiad będzie od pani prąd brał, tak? Albo ode mnie.
Ale tak nie znaczy
To jest kwestia, kto wygrywa przetargi. Taka jest kwestia, nic więcej.
No to ja pani uprawniam.
Pani prezes, czy my jeszcze mamy dużo y,
Dobrze, ja jeszcze może o, o, o piaskownicę i o parking.
Ja my, no właśnie, no właśnie, i piaskownicy i parkingu, tak.
No właśnie.
Y, Ani przy jednym, ani przy drugim budynku nie ma możliwości zrobienia parkingu. Na Nowowiejskiej jedyne, co jest nasze, to jest droga i tylko tyle.
Płacić.
Po prostu TBS nie ma żadnej własności tam.
Zna- składając wniosek o mieszkanie na Nowowiejskiej czy na Kazimierza, wiedzieliście Państwo, jak to będzie wyglądało.
Ale to jest, wie pani co, to jest taka pusta gadka.
No. Dobrze, tylko przepraszam.
Wiecie, taka jest sytuacja w naszym kraju, że każdy się chwyta tego, co może. I na przykład ja składając u pani podanie, liczyłem na to, że dostanę mieszkanie, dostałem.
Dostał pan mieszkanie.
I tak, bo przyjść do urzędu miejskiego, żona przychodziła do pani burmistrz, nie dostanie, bo pan ma za dużo pieniędzy. Pójść do pani za mało. Pójść do, gdzieś do, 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 do kogokolwiek, albo za dużo, albo za mało. Do banku nie dostaniesz, bo za mało.
No dobrze, ale przecież pan wiedział, gdzie pan chce dostać to mieszkanie. W budynku na Nowowiejskiej, przy którym nie ma parkingu ani garażu.
Ale o parkingu nikt nie wiedział, że
No.
To jest, to nie jest, nie, nie, niech
nie będzie. Nikt nie myślał o parkingu wchodząc do
No, ale
pani sobie
mieszkania.
No dobrze,
czy, czy to jest wina
No ludzie.
dobrze, dobrze, ale to tak
TBS-u?
Jak wprowa- ale, jak, nie, ale niech pan mi nie
cho- chodzi o to,
Tylko ja mam jeszcze jedno takie pytanie.
przerywa. Jak wprowadzaliśmy się do budynku, no to było może raptem 3-4 samochody.
No ale czy to jest wina TBS-u?
Wiadomo, że samochodów trzeba było przewidzieć, że samochodów przybędzie. Dlaczego nie?
ale TBS po prostu.
A o tym ja jak się wprowadzam, to nie myślałem o tym, że będę miał, potrzebował parkingu, nie wiadomo na ile samochodów.
nie ma terenu.
No człowiek o tym nie myśli.
Ale
No to, to, to prawda, ty, tyle tylko, że tam nie ma gruntu wiejskiego, nie ma gruntu, na
No nie myśli o tym.
ale
Ja też
którym można postawić parking.
koło nas tam są takie krzaczory, tego nie, to, to, to nie należy do, do, do państwa, nie można z tego, nie wiem, coś z tym zrobić.
chciałam mieć lat 20 i nie mam takiej możliwości.
Przekazać?
Tam, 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 to właśnie tam młodzież chodzą
Kawałek ziemi? Dla TBS-u?
Ale to cały teren jest spółdzielni Mamry.
i tam piją.
To dobrze, że oni przez paręnaście lat, parę lat nie korzystali
Ale mówimy od szczytu, pani prezes.
No dobrze, ale tam koło naszej klatki, koło tam,
z...
Od szczytu tam, od sprzątaczy.
koło y, kaplicy, tam takie krzaczory, tam byle co, kamienie, takie, nie- no s- przepraszam, syf tam jest.
Się zgodzę.
Nie można tego uprzątnąć i zrobić jakiś parking, nie wiem, miejsce jakieś do parkowania.
No, przepraszam, zrobienie tego parkingu to jest kwestia, no nie wiem, co najmniej 50 tysięcy złotych. Nie stać na to TBS-u.
Ale my mamy, przepraszam, my mamy ten swój parking, to swoją piaskownicę, ale ja uważam, że ten, no to nawet, to coś, pani prezes, to coś, to coś, co mamy pod klatkami.
Kiedyś my nie mamy piaskownicy, my mamy rożek piaskownicy, bo piaskownica jest na terenie Mamry.
I uważam, że ten, kto to projektował kompletnie, że tak przepraszam za wyrażenie, nie miał mózgu.
Nie, on...
Bo my po prostu nie mamy jak stanąć samochodem, samochody nie mają jak się minąć. Już nie mówiąc o tym, że o godzinie tam 18-19 ktoś jest w domu, chce wyjechać, to nie ma manewru ani w tył, ani w przód.
Wie pani, kiedy będzie, będzie efekt?
Po trawnikach po prostu, po trawnikach niedługo.
Jak się blok spali i będzie głośno w całym kraju o tym, że blok się spalił i były jakieś zaniedbania. I wtedy będzie dopiero afera i wtedy się
Tak.
Czy, czy, pan, czy pani wie o tym, że ludzie u nas po, tra po trawniku wyjeżdżają przed kościołem, już po chodniku wyjeżdżają, bo nie mamy jak wyjechać?
zrobi porządek. Tylko, że będzie za późno, bo będzie trzeba iść na pogrzeb do, na cmentarz. I taka pusta gadka jest tutaj. Ja dziękuję, do widzenia.
Ale nie, u nas pani prezes potrzebny jest parking.
Ja jestem ciekawe, że u was jest to samo.
Przerwa do Czy poszedł do biura, czy tutaj jest.